Witam wszystkich. Dzisiaj akcja odśnieżanie. Ursus odpalony. No ale tutaj trochę będę to modyfikował. Dołożymy taką deskę. Tutaj na ten dwuteownik cztery śruby przyspawam. I wydaje mi się, że to będzie lepsza opcja. Także zaraz gaszę Ursusa, klemę odpinam, spawam i później wam pokażę, co dalej. No i tak, śruby już przyspawane. O, mamy tu dwie i tam dwie. No nie wiem, jakoś spawo. Jaka jest, taka jest. Wydaje mi się, że to przytrzyma. Deska docięta. Przykręcam. No i trzeba jechać działać. No i tak, deskę mamy przykręconą. Teraz to powiem szczerze, trochę zepchnie, tak. Nie wiem, ile ona ma, ze trzydzieści centymetrów. Tutaj jest tak zrobione, że jest yy, o tyle przerwy, żeby tym dwuteownikiem nie jechało. Nie jest to jakoś mega prosto, ale wydaje mi się, że da radę. Powiem tak. Ja lubię takie tematy zrobić, a robię to z lenistwa, no bo to wiadomo, można sobie tam poodgarniać, ale traktor ile on spali? Litr, dwa litry, to dziesięć złotych. A po co to machać łopatą? Także zobaczymy, jak to będzie szło teraz.
Ale ślisko.
No i tak, odśnieżanie skończone. Powiem, jakie jest moje zdanie. Wydaje mi się, że efekt jest naprawdę zadowalający. Tutaj oponą dociążyłem to tak jak tamtym razem. No wiadomo, że to nie zedrze tego do betonu, tym bardziej, że to nadal sypie. Ale powiem wam, że w godzinę na pewno bym tego tak nie odgarnął. Nawet tak na boki, żeby tu było więcej miejsca. Wiadomo, że brakuje tutaj pługi, to mają te do, funkcję dociążenia, tak? Tu tylko tak naprawdę dociąża ta opona jako balast. No i tak, traktor zapadany, nadal pada. Nie wiem. Ja jestem z tego zadowolony. Pół godziny przymocowania tej deski, kawałek deski i naprawdę robotę mi zrobiło dobrą. Także pozdrawiam wszystkich i zapraszam do następnego.